Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj oczywiście znowu motycz leśny i widzimy się, jak będę na peronie. Dobra, widzowie, jestem już na stacji. Jest stacja i parolotnia, widzowie. Nowa rzecz na moim kanale. Parolotnia niech se leci, a my idziemy na peron. Dobra, widzowie, jestem przy stacji Motycz Leśny, już idę. Widzowie, jedzie Intercity Koziołek. Intercity Koziołek! Intercity Koziołek! Intercity Koziołek, wiem, że widać mnie cień. Pojechał. Zdążyłem na Intercity Koziołek. Super. Po nim jechałem do Poznania, jak wiecie. Pojechał sobie, widzimy się zaraz. Czekam, widzowie, na pociąg. Pociąg niedługo będzie. No, będzie niedługo pociąg. Jedzie kolejny pociąg i zaraz będzie też Intercity Chełmianin. Zobaczymy, czy uda się, że dwa naraz pojadą. Mam nadzieję, że uda się. Ale ten Intercity Chełmianin dopiero w Kozubszczyźnie jest to. Nie wiadomo. Ten jedzie. No osobowy, osobowa. Chyba. No. Ale głośno. Drugi jedzie. No drugi jedzie. Chełmianin. No już widać światło. Ale mijana była. Tak, jedzie, jedzie. Jedzie. Jedziesz.
Głośno. Ale to było. Mega. Szlabany się już otwierają, ludzie przejeżdżają i jeszcze jeden pociąg nagram. Może dwa, nie wiem. Zobaczę jeszcze, ale tylko wiem, że za jakieś, nie wiem, czekajcie, jak która godzina? A no, za 9 minut będzie Polregio do Terespola. Szłam do Terespolu. Nie wiem, już mi się mieszają te nazwy. Tylko wiem, że on tu się zatrzyma wtedy. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, tu będę ten nasz kolejny Polregio nagrywał. No, to jest inna miejscowa, ale mega fajna. Mega fajna miejscówka. Zobaczymy, jak wyjdzie nagranie. Jak fajnie wyjdzie, to jest druga moja ulubiona miejscówka do nagrywek. Ale na razie, cóż, jeszcze ten dopiero z Lublina Zachodniego wyjeżdża. Za 6 minut będzie, bo jeszcze dwie stacje musi. Więc widzimy się zaraz. Oj, widzowie, coś spóźnia. Coś się spóźnia, bo już powinien przyjechać, a jak widać, a patrzyłem i on dopiero w Kozubszczyźnie jest. Albo już bliżej, może już ruszył z Kozubszczyzny. Minuta spóźnienia już ma. Więc co dalej, nie wiem. Dobra, widzimy się zaraz, jak będzie jechał. Może jak się doczekam. Dobra, widzowie, zmiana pozycji, bo... O, tu se zaczepiłem o ten statyw, bo z tamtej jakiś jedzie. No, ale to... Z tamtej coś. No, nie wiem, co tu się dzieje z Polregio, ale dobra, widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, ładny zachód słońca już powoli. I jakiś towarowy jedzie. O, ET22. Super!
Dobra, nie wiem, co z tym Polregio. Zaraz sprawdzę, co z tym Polregio, ale on powinien już być. Dobra, widzowie, zaraz sprawdzę. 19:55. Jest pociąg, a jest właśnie 27. Co się z tym pociągiem stało? Nie wiem. Zaraz sprawdzę, może odwołany albo coś się stało. Nie wiem, ale go nie ma. Nigdzie. Dobra, zaraz się widzimy. Nie pociąg, nie, podobno się stało, ale dobra. Dziękuję, widzowie, wam za dzisiejszy odcinek, że oglądaliście. I widzimy się jutro o 10:10. Nara!